Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie hop... No, w rycerza i D. E, ogółem, mm, nie wiem jak wiecie, ale ogółem nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Montowałem film, co nie jest, montowałem jeden film, który zrobiłem na tak dla testu, ale jakoś nie mogę go udostępnić na YouTube, nawet jak zmieniam nazwę plików, dlatego mm, help me, I'm stuck. A dobra, zacznijmy. O, fuck, prawa autorskie. <laughs> Dobra, nie ma praw autorskich. No dobra, patrzcie, bardzo łatwe takie, ale retro hop. Hop. Cyk. Ta gra nie jest bez końca, dlatego taka, takie gry, nie wiem, no Hitman też będzie chyba się kończył. Znaczy no Assassin coś tam, coś tam, e, będą się kończyć te gry. E, dlatego, że ogółem planuję coś mocniejszego niż kilka odcinków albo takie bez końca, bo no ile takiego czegoś można oglądać. Thanks, pieniądze. Ała. Jedno serduszko poszło. Szykujcie się. A dobra, dawaj. O nie. I'm dead. I'm... I'm dead, jedno serduszko. Dojdę jeszcze. O nie. Dobra. Zbieramy te pieniądze, panowie. I panie, o nie. T N T. Ała, I'm dead. Latający, dobra. Mm, ogółem co tutaj można? Można się kupować lepszych, ale... No, kurna, teraz nie wiem, czy nie zrobić z tego całej serii. Shit, dobra, kupujemy. Dobra. Chłopcu zadowolony chodzi. Dobra. Dobra, będę już prywatnie tak grał, ale to był taki tymczasowy odcinek na zapas. Robię odcinki, bo ogółem mam problem z tym, jak to udostępnić i ogółem. Do zobaczenia. Bajo jajo, bajo jajo.